Inwazja obcych! Och, córciu, nawet nie wiesz, jak mama się cieszy. Wreszcie uwierzyłaś!
Mówiłam, że będę tego żałować.
Velma zawsze wyśmiewała moje małe hobby.
Obsesje.
Ale wiedziałam, że kiedyś zmądrzeje. A wiecie, nasz rząd ma tajną agencję zwaną Wielką Dwunastką, która zajmuje się obcymi. Skupiają się głównie na szarych i choć ciągle do nich piszę, lekceważą te straszne gadoidy. Podejrzewam, że nasz rząd ma tajny układ z ziemską dziurą.
To fizycznie niemożliwe, żeby środek Ziemi był dziurą. Już nie wspomnę o tym, żeby dwunożne gady w niej mieszkały.
Skoro wykształcenie i wiedza nie dają odpowiedzi, może wreszcie warto rozważyć, że fantastyka ich udzieli.
A czy wiesz, że większość ludzi, którzy rzekomo widzieli U F O, tak naprawdę widzieli planetę Wenus?
Proszę pani, czy potrafi nam pani pomóc?
Naturalnie, złotko. Po przybyciu nordyckich obcych gadoidy postanowiły wyjść spod ziemi. Podejrzewam, że szarzy kradną urządzenia do naprawy statku. Szeryfie, pan naturalnie jest osobą kluczową. Ten chip w pańskim nosie steruje panem oraz tłumi wspomnienia.
Wiedziałem! Czy to źle?
Bardzo, ale byłam na szkoleniu u doktor Wiber, mistrzyni superhipnozy transgresyjnej, więc panu pomogę. Pan podniesie prawą rękę, złotko. Niech pan się nie boi, złotko. Nie każę panu kwakać czy machać rękami. Ależ oni podatni. Ciekawe, że obcy nie porwali was dwóch. Hmm. Szeryfie, niech pan patrzy na zegarek. Spokojnie robi wdechy i wydechy.
<laughs> O, masz rację, stary. <laughs> Fuj.
Złociutki, niech pan powie mi o świetle.
Przybywają do mnie od lat. I wiem, że kilkakrotnie mnie badali, ale nie pamiętam tego. Którejś nocy...
Co się wtedy stało, złotko?
Uwięzili mnie w strasznym kosmicznym świetle. Zabrali mnie na swój statek i wymienili mi chip w kichawie na coś dużo większego.
Czy coś powiedzieli? Obcy często ujawniają swe podłe zamiary, gdy ofiara leży bezradna na stole.
Powiedzieli, że... Mówili, mój mózg będzie sejfem dla planów.
Dla planów?
No planów, jak dolecieć na ich planetę. Ci, ci obcy wezmą mi mózg! Oni ukradną mi mózg!
To chyba raczej nieskomplikowane plany.
Co to było? Spójrzcie, kosmostrój zniknął!
Wcale nie. Przecież stoi tam na górze.
Uwaga!
Za nią, bo nam jeszcze ucieknie!
Obcy jeżdżą kamperami?
A mówiłam, córciu, są tutaj już od bardzo dawna.
Ukradną mi mózg! Mu- musicie chronić mój mózg!
Tutaj nic panu nie grozi.
Niech pan śpi u mnie. Woli pan na łóżeczku czy kanapie? Mogę pożyczyć panu fajną poduszkę.
Nie chcę żadnej twojej durnej poduszki! Ale szkoda, że nie wziąłem piżamy.
Wy się teraz, chłopcy, porządnie wyśpijcie, a Scooby, Kudłaty i ja przeprowadzimy dochodzenie. Weźmiesz pieska na noc?
Jedziecie na śledztwo bez nas? E, oby tylko pułapek nie było.
Oj, nie będzie. Ja mam nosa.